Poczet sztandarowy do wciągnięcia flagi na maszt wystąp. Poczet sztandarowy wstąp. Spocznij. Uczcijmy chwilą ciszy kolegów, którzy odeszli w międzyczasie między jednym sezonem a drugim. To jest kolega Piotr Jonik i Piotr Gorzawski. Dziękuję. W imieniu organizatorów witam serdecznie wszystkich uczestników i zaproszonych gości na otwarcie sezonu motorowodnego 2013 oraz zawodach motorowodnych o Puchar Wójta Gminy Łososina Dolna. Zawody te wpisały się na stałe w cykl imprez kulturalno-sportowych w ramach Święta Kwitnących Sadów organizowanych przez Urząd Gminy Łososina Dolna. Miło mi przywitać przedstawicieli Małopolskiego Okręgowego Związku Motorowodnego i Narciarstwa Wodnego w Krakowie w osobach Tadeusz Leśnik, brawo, i Jarek Rozumek. Witam serdecznie grupę medyczną Jacka Wyrwy, która zabezpiecza nam sprawy medyczne. Przyjechali z Limanowej. Serdecznie witam ratowników WOPR-u, którzy zabezpieczają nam bezpieczeństwo na wodzie.
Miło mi przywitać wszystkich zawodników biorących udział w dzisiejszej imprezie, życząc im dobrego ducha walki i zdobycia dobrych wyników w poszczególnych klasach. A kibicom, sympatykom sportów wodnych życzę dużo emocji i wrażeń. Chciałem poinformować, że w dzisiejszych zawodach nie wystąpi klasa JT 250 naszych młodych zawodników. Biorą oni udział w eliminacjach do Mistrzostw Polski, Europy w Ślesiu koło Konina. No, musieli jechać po prostu z uwagi na to, że odpadając w jednych zawodach tracą dużo punktów i nie mają szansy na jakieś podium, jeśli by coś im dobrze poszło i zdobyli jakieś dobre punkty. Także jest nimi Sebastian Sojka i Kamil Czernecki. Na zakończenie tej części oficjalnej chciałem prosić tutaj zawodników o zachowanie szczególnego bezpieczeństwa na wodzie. Obowiązkowo zawodnicy na skuterach powinni mieć kaski i kapoki, a kamizelki ratunkowe, a zawodnicy w łodziach obowiązkowo powinni mieć kamizelki bezpieczeństwa, ale o tym na pewno powie sędzia główny, którym jest dzisiaj Józef Salamon. Może przedstawię taki program zawodów. To jest odprawa zawodników zaraz tutaj po części oficjalnej. Wyścigi łodzi podzielili się.